Siema mordy, to znowu ja, Nikodem. Dzisiaj gramy sobie w FIFA, to już nie będziemy dzisiaj otwierać jakoś dużo paczek, bo wiadomo, muszę zrobić zadanie, ale mówię wam, widzowie, że szykuje się gruby odcinek, bo wydam, nie powiem, dobra, jeszcze nie będę zdradzał. Po prostu się na to przygotujcie. Będzie też odcinek, yy... A po co ja w ogóle wam? Czekajcie, bo mój pies mi przeszkadza. Dzisiaj sobie gramy w Squad Battle, żeby powbijać trochę rangę. O Boże, mój piesek widać. Kurde. Usadowił, to poczekajcie. Posuń się bardziej. Teraz mam nadzieję, że wszystko widać. Dobrze. No i dobra, gramy sobie w Ultimate Team. A tak, jeszcze trzeba aktualizację tu pobrać. Okej. Dobra, jak chcecie kolejny odcinek z FIFA, to zostawcie, nie wiem, jak z pięć łapek w górę. Jeżeli jeszcze nie macie, to zostawcie subskrypcję. A my sobie pogramy. Dzi- na razie będą się pojawiać chyba codziennie filmiki z FIFA, no bo ja wiadomo chcę podgonić tą rangę, żeby mieć coś dla was później co otwierać. Więc sprawdzimy. Czekajcie, ja sprawdzę, czy to wszystko gra, no. Dobra, jest git wszystko chyba. Mam nadzieję, że wszystko widać, cały telewizor. Bo ja wziąłem specjalnie, dzisiaj się przeniosłem na taki mniejszy, bo mi to ułatwia nagrywanie. Nie muszę na takim ogromnym. Czekajcie, bo tu się coś zawiesiło. Ten telewizor już jest stary i nie wiedziałem, że aż się tak się zawiesi. Czekajcie, nie wiem, wejdę sobie w Forta.
Jak chcecie więcej takich filmików, to musicie zostawić te pięć łapek w górę i suba. Napiszcie w komentarzach, jaka jest u was pogoda, bo u mnie jest na razie słonecznie i ja to sobie basen czyszczę. Znaczy już bas w basenie sobie wodę nalałem. I, ben, i się dzisiaj kąpę, więc będzie. Nie wiem, ja sobie chyba miałem yy, na ten odcinek, który już będzie w piątek, wleci na kanał albo w sobotę, już nie wiem tak dokładnie. No to yy, powiem wam, że będę musiał kupić do tego korki jakieś. To będzie odcinek, gdzie gram w nogę. Jest, dobra, widzę i działa wszystko. Możemy grać. No, nie. Składzik. W ogóle jak właśnie jak y, nie nagrywałem długo, no to widać, co wtrafiłem. Po prostu y, był u mnie kuzyn i z nim musiałem grać, więc sorry, że mnie tak długo nie było. No dobra, to zaczynamy tą rozbójnicę. O Boże, jak dobre, na szczęście to są boty, ale że taki skład boty mają fajny. O, nawet Cancelo się znalazł. Nawet, kurde, Valverde. No i ja zacz... O Boże, wybrałem przez przypadek, nie, nie patrzyłem w ogóle na stroje przez przypadek. Wybrałem jakieś okropne te same. O Boże. Dobra. Jak widać, mi się już pomyliło. Ale nie, po, nie będę, kurde, wiadomo co. Wywala, wychodził z meczu. Taki nie jest to, żeby wyjść z meczu.
Jak coś to przegram, trudno. Okej, to jest mój kolega. Pik, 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 kiweczka. Dobra, i teraz muszę to uważnie rozegrać. No i good. Teraz muszę się mega postarać z tym. No jak nie było spalonego. Uuu, ale kosa, ale kosa. I widzę, widzieliście, jaką kosę mu zasadziłem pod nogi? Ale mnie porobiło. Dobra, teraz to wybronię stąd. Mam taką nadzieję. Ja pier... Co tu się odpieprzyło? Przecież od słupka było, pokaż to. O! Nie wiem. Co tu się stanęło? Nie, no najgorzej. Teraz to przegramy, ale to przez te stroje. Bo ja się pomyliłem wtedy. Do kogo innego podałem. Chyba że teraz. Chyba że teraz. No nie teraz, bo jak zawsze za wolno biegasz ten Haaland. O Jezus, no to teraz to już jest koniec. Przegramy to na pewno. Dobra, no i gol. Nie, nie ma gola. No ale musimy to wygrać, widzowie. Jak ona biega szybko. No co ty robisz? Nie wiem. No fuck. Ty, bat mi się zablokował na chwilę. Uff, dobrze. A to jest Hubel mój. Też ją mam. Żartuję. Nie wiem, co to za baba. Dobrze. Pierwszy raz coś dobrego zrobiłem z tym, z tymi strojami.
Dobrze. Okej. To Haalanda, widzę Haalanda, widzę Haalanda. Co to było? Wywalił. No jak nie wywalił chłop? Ja nie waliłem główką. Nie wiem, co tu się stało, ale ten Haaland już mi się coraz mniej podobać zaczyna. Przecież on wszystko takiego wyjmował. Ale to wyjął niestety. Szkoda, że to wyjął, a tak ładnie to już myślę, myślałem, że to ma, ma szansę, żeby wiadomo co było. Był gol. No niestety. Tak samo jak teraz też tak myślałem, że mogę chociażby walnąć, a tutaj mi bramkarz wybił. Okej. No jak to nie weszło? Widzowie, naprawdę to już jest jakieś dziwne. Że takie coś nie weszło. Że to było tak naprawdę dla mnie. Ja zawsze na takie coś trafiam. Pewnie w ogóle jak zobaczyliście, miałem ile? pięćdziesiąt tysięcy monet yy, wtedy? Tak myślicie, co się z nimi stało? Mój kuzyn je wszystkie wydał, bo chciałem z nim zrobić jeden draft. I mu się zbyt to bardzo spodobało i chciał wiadomo co zrobić. I zrobił aż tyle draftów, że ja nie wiem. Ale chociażby dobre rzeczy powtrafiał i jakieś tam nagrody były. No niestety. Koniec pierwszej połowy, widzowie. Teraz jest naprawdę duży problem, bo przegrywamy to. I musimy to wygrać. Chociażby może dogrywkę i wtedy będzie git. Faul. O, kontuzję dostał chłop u, u nich. Dobrze. To Fernandez, u, dziewięćdziesiąt sześć, on ma overalla. Oni tak słabo nie grali wtedy. Znaczy teraz dobrze grają, ale wiadomo, nie aż tak. Wtedy grali jeszcze lepiej. Widać jakieś po ziemi walą też na przykład. Dobrze, nareszcie moja piłka.
Aha, to jest, to jest, dobra, nie wiedziałem. Myślałem, że to mój. Ostatni raz przez przypadek nie wybrałem tych koszulek, jakich chciałem. Bo ja się nawet nie patrzyłem na koszulki, ja się patrzyłem w kamerę, tylko wybierałem po prostu. Jest! Widzowie, jeden jeden. Haaland jak zawsze nie zawodzi. Myślałem, że znów jest taki, wiadomo, słaby, ale się już poprawił chyba. Jak już nam dał gola. To teraz gorzej, jak nam oni strzelą gola, to wtedy jest okropnie. O tym mówię. O, dobra, już nie mówię o tym. Pyk. V, Boże, dzieci. Dobrze, Haaland. Haaland, proszę cię. No nie, no Haaland. Jeszcze żółta kartka. Ja już przewiduję przeszłość. No faul! No, brawo. Moja. Aha, to jest ich dobra osoba. Ja nie wiedziałem. Nie ma faulu. No jak jest? Dobrze. I Haaland teraz. Dobrze się przedarł, ale to nic nie dało. To jest, to jest on! Dobra, ja nie wiedziałem. Myślałem, że to jest mój. Ale go kiwałem. Jest, widzowie, dwa do jednego. Na początek było tak okropnie i zaraz jest super. Ale się przedarłem przed nich tutaj. Bramkarz nawet nie miał szans. Do kiedy ja mam w ogóle tego Alvareza? Pan dobry jest. Co jest?
Nie ma kartki, za takie coś to ja nie wiem, jakby miała być kartka. Dobrze. Okej. Dobrze, dobrze, uff. Już myślałem, że się robi z tego akcja. W ogóle nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Muszę zobaczyć na filmie. Ogólnie widzowie nie wiem, ale myślę, żeby teraz więcej też dodawać shortów, a nie kurde filmów. Nie wiem, jak chcecie, mogę dodawać dużo shortów, jak chcecie teraz. Ale filmy też będę dodawać. Gol. Erling trzy już gole strzelił. Ale spalony chyba. No spalony, wiedziałem. Przecież jakby sędzia nie powiedział, że to jest spalony, to ja bym nie wiedział, co się stało. A tak to przytrzymał. O Boże! Haaland, co ty żeś zrobił? O nie, podał, bo dobra. Teraz trzeba tylko jedno zrobić. Nie dać, żeby strzelili mi gola. Na szczęście mam nadzieję, że nie strzelą. Muszę to odebrać. Nie. Uff, na szczęście. Dobra. Koniec tego meczu. Ej, ale mi serce zabiło w ostatniej sekundzie. Mamy srebro już trzy. Więc gites. Huch. To był dobry i ciężki mecz. Tutaj to wezmę akurat nowicjusza też, żeby wiadomo, bo to jest jakiś mocny team. Teraz widzowie, wiecie co zrobimy? Zagramy jeszcze ten mecz i, i kończę chyba ten odcinek.
Dzisiaj jeszcze pewnie wleci jakiś short, więc lepiej bo bądźcie na bieżąco. No tak, oni mają Walkera, no tak, super. Schmeichela, wszystkich dobrych. Tutaj to nawet amator by się przydał. Jak oni taki skład dobry mają. To oni biegają pięćset na godzinę wszyscy. Dobrze. Ej, jest ciężej trochę niż wtedy chyba. Ale jeszcze zobaczę. Bo teraz się tak kiwają, ale źle podają. No i dobrze odbierają. No nie, no wybił. No niestety nie ma mojej. No ale bym chciał, żeby była moja. Dobrze. Żeby co ja tutaj mogę wykombinować? No nic nie mogę wykombinować. Bo oni mi tu stoją, kurde, i się. I blokują wszystkie strzały, jakie bym mógł oddać. Wtedy. Okej, no niestety. Okej, widzowie. Teraz jest mocno. Mocny, mocny, mocny i power shocik. No i gol! Schmeichel nie ma co tu, kurde, nic do gadania tak naprawdę, bo już jest dit. Jak ktoś chce napisać, to może napisać, jakie są lepsze korki, ze sznurówką czy bez. Bo mi chyba ze sznurówką są dla mnie lepsze, ale nie wiem, jak wy tam macie. No niestety to obronił, ale rzut rożny. No faul. Znaczy nie faul, tylko mówię, że no wiadomo co. Ale to zabrzmiało jak faul. Kurde. Co tu się dzieje, widzowie?
Pół. No i mamy rzut rożny. No i gol. No i jak zawsze. Maksymilian Beier. Dobrze, że mój kuzyn go dropnął. A nie, to ja go dropnął. Mój kuzyn mi nie dropnął. Widzicie, jaki jest mój kuzyn? O, ale to zrobiłem. Ej, dobra widzowie, musicie yy, dać lajka za tą akcję, bo ładnie to wychodziło. Tylko po prostu wiadomo. W ostatniej sekundzie mi już zabrał, a już bym miał pewnie gol. Akcja ładna, ale wykończenie złe. Tak mogę powiedzieć na przykład. Znów ładna akcja do strzelenia gola. No. No i wybił to. Ale mam piłeczkę. Ej, nie wiedziałem, że on mnie dorwie. Ale ja już teraz go mam nadzieję, że dorwę. No. Tą piłeczkę to muszę mu wybrać. No. Teraz chlub, ojcz. Widzowie, jest problem. Problemation jest. Problemation, ok? No i dobra. Koniec meczu. Znaczy pierwszej połowy meczu. No i mamy koniec pierwszej połowy trzy do zera. Nie, dwa do zera. A, bo mi się pomyliło, że jest tam akcja strzeliłem. Ale tutaj kiwka wleciała. Uhuhu. Jeszcze go tak, nie, no tak go przerzuciłem tą piłeczką. Miał być taki ładny gol. Jakby mi nie zabrał, bo go przerzuciłem, jeszcze ten jeden tam stał za nim. Ładnie by było wtedy. Wtedy to już byście nawet suba od razu musieli zostawić. A tak tak musicie zostawić. Najlepiej to jeszcze z dzwoneczkiem. Bo jak mówiłem, nasz cel to pięćdziesiąt subskrypcji. Będę robić... O, mówię wam widzowie, że jak wbijemy pięćdziesiąt subskrypcji, to obiecuję, że filmy się po, będą pojawiać codziennie. No wiadomo, jak was poinformuję, gdy nie będę mógł, to bo gdzieś wyjadę. Tak jak teraz na przykład nie będą się pojawiać filmy, no bo wyjeżdżam nad morze, so. Ale jeszcze to z tydzień się będą pojawiać.
Nie wiem, jeszcze coś nad morza wam nagram. Tam też będę. Tam wam Brawla będę nagrywać. O. I git też. Nie wiem, ale mi się wydaje, że lepsza jest FIFA do nagrywania. Nie wiem, jak wam, widzowie, ale napiszcie też. Tylko pod shortem już, bo nie będę pod tym komentarzem, to jeszcze musieli ze dwa komentarze wtedy napisać. Jakbyście chcieli oczywiście. Obczajcie sobie oczywiście też moje shortsy. Te najnowsze, te najlepsze, bo najnowsze są najlepsze. <laughs> Dobra, mamy to, mamy to. Czy sfałszowany strzał? Nie, dobra, nie będę takim dziwnym mówił. Strzał, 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 strzał. Bang, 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 bang. Tu, tu, tu. Ej, ale mnie przytupał. W ogóle ciekawe, czy wy też macie takiego jednego kujona w klasie. Bo ja niestety mam. A ja nie powiem, kto to jest. Mnie znienawidzi ta osoba. Oczywiście nie o tobie, Seba, ani Natan. Oczywiście też wbijajcie na ich kanały. Promyślnik Natan czternaście i Sebastianula. No, wpiszcie Sebastianula Fortnite i wam wyskoczy. Dobra, widzowie, prawie już koniec tego meczu. Nareszcie, bo już mnie wkurzają te pany bakłażany. Jestem